Przepraszam, czy my na pewno idziemy w dobrym kierunku? Co my właściwie tutaj robimy? A czy my nie powinniśmy zadawać jakichś pytań? Przecież my idziemy w jakimś transie. Gdzie dojdziemy tą drogą? Ja tam widziałem napis Jezioro Ognia. Mnie się to kojarzy z piekłem. Czy my nie idziemy przypadkiem w kierunku piekła? Może ci chrześcijanie mają rację. Piekło istnieje. Co wtedy?
Tu brama numer dziewięć.
Coś się tutaj dzieje. Kim są tam ludzie?
Zgłaszam zagrożenie.
Kto to jest? Kto to jest?
Człowiek zaczął myśleć i zadawać pytania.
Ej, jesteśmy w jakimś transie, co? Ej, ktoś mnie słyszy? Ej, ej!
Tak jest. Procedura numer pięć.
Gdzie dojdziemy tą drogą? Ej!
Ale świetna muza!
Ej, czy ktoś tu słyszy? Ale świetna impreza! A macie rację. Po co się w ogóle zastanawiać? Od tego się dostaje wrzodów na żołądku.
Co to jest?
Życie twoje, życie, życie,
Wróg w sektorze piątym.
życie twoje.
Zniszczyć ją! Nie! Najlepszych wojowników mi załatwiła!
Uwalnia jeńców, co mieszkają w ciemnościach. On uwalnia jeńców, tych, co mieszkają w ciemnościach.
Kobieto, ale co ty tu robisz?
A co ty tu robisz? Czy wiesz, dokąd prowadzi ta droga, którą idziesz?
<laughs> Nie wiem.
Do piekła, do śmierci, do jeziora ognia.
Naprawdę?
Tak, naprawdę. Posłał mnie tu ktoś, kto cię bardzo kocha.
Ale co ty mówisz? Przecież mnie nikt nie kocha.
Mylisz się! Kocha i chce cię uratować. Zejdź z tej szerokiej drogi i wejdź na wąską, a będziesz żył.
Mówisz o tym twoim Bogu, tak? Nie. To chyba jakiś kolejny głupi sen.
Nie, to dzieje się naprawdę. Mieszkają w ciemnościach. Uwalnia jeńców, co mieszkają w ciemnościach. On uwalnia jeńców, tych, co mieszkają w ciemnościach.